Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Na dzisiejszej lekcji e, nauczymy się tworzyć grę pod tytułem Kot goni mysz. E, gra ta znajduje się na stronie e, Mistrzów Kodowania. E, będzie polegała ona na tym, że kotek będzie musiał złapać myszkę, natomiast zadaniem myszki będzie jak najdłużej uciekać przed kotkiem. E, dodajemy sobie ładne tło, to już potraficie zrobić. Ja wybieram na przykład coś takiego. E, skoro ma być kotek, który goni myszkę, to musimy dodać drugiego duszka. Duszka myszki. Super. Myszka jest nieco za duża w stosunku do kotka, dlatego zmieniamy jej wielkość, wpisując w rozmiarze rozmiar mniejszy niż sto. Jeżeli chcemy powiększyć duszka, to wpisujemy rozmiar większy niż sto. Zmieniamy również nazwę na kotek oraz myszka, bo bardzo nam to ułatwi pracę później w, na przykład w czujnikach. Jak będziemy musieli zrobić jakiś warunek, że jeżeli myszka dotyka kotka i tak dalej, i tak dalej, to wtedy łatwiej jest nam z tymi nazwami. Gra będzie polegała na tym, że mysz będzie poruszać się w kierunku wskaźnika myszy, kursora, będę może nazywać to kursorem, bo tu mysz i tu mysz, żeby Wam się nie myliło. Natomiast kot będzie miał za zadanie podążać za myszką. Zaczynamy od tego, że napiszemy skrypt najpierw dla myszki. Skrypt zielonej flagi, czyli kiedy kliknięto zieloną flagę, zawsze ustaw w kierunku wskaźnika myszy. Nie idź do, tylko ustaw w kierunku, czyli żeby myszka zawsze szła w kierunku wskaźnika, e, ustawia, znaczy żeby była ustawiona, bo jeśli ustawimy idź do, to ona od razu, bo nawet nie mam tutaj, bo się troszkę, o, sprawdźmy, co by się stało, gdyby było idź do wskaźnik myszy. Ona jest od razu tam, gdzie wskaźnik myszy, widzicie? A jeśli dam um, ustaw w kierunku wskaźnika myszy, to różnica będzie polegać na tym, że aha, tylko nie dałam, że ona tylko patrzy, widzicie? Tu jest na, na, na boku, ja ją przesunę. O, ona tylko patrzy w kierunku wskaźnika myszy. I jeżeli dodatkowo damy przesuń o dziesięć kroków, to teraz będzie podążać do tej myszki, do, tej, do tego kursora, wskaźnika myszy, z tym, że troszkę za szybko to robi, więc damy jej prędkość dwa. O, zobaczcie, i teraz sobie wolniutko idzie za kursorem.
Ok. Dodatkowo e, musimy się zastanowić, co się stanie, jeśli e, no, ten kotek wreszcie złapie myszkę. E, to wtedy niech myszka pomyśli sobie przez jakiś czas, ojej, złapał mnie kotek. E, robimy to w następujący sposób, czyli jeżeli, to musi być tu, e, jeżeli nasza myszka, i teraz w czujnikach, dotknie kotka, dotyka kotka, to ma sobie pomyśleć, ojej, ojej, złapał mnie kotek. I niech się ten skrypt wtedy już zakończy, ale tylko ten skrypt. Zatrzymaj ten skrypt. I teraz musimy się zastanowić jeszcze nad kolejną rzeczą. Jeżeli będziemy zaczynać grę na nowo, za każdym razem, to chcielibyśmy, żeby warunki gry początkowej były sprawiedliwe, czyli żeby za każdym razem zaczynało się tak samo, czyli na przykład, żeby nie były za blisko siebie albo za daleko, tylko żeby zawsze te warunki początkowe gry były jednakowe. A zatem musimy tak ustawić myszkę w takim miejscu, aby zawsze znajdowała się w tym samym, w tym samym miejscu. Do tego bardzo ważne jest zrozumienie układu współrzędnych kartezjańskich. Układ współrzędnych kartezjańskich stanowią dwie prostopadłe osie. Pozioma, którą nazywamy osią X, oraz pionowa, którą nazywamy osią Y. Punkt przecięcia się obu osi X i Y, akurat zasłania kotek, jest to punkt zero, zero. Akurat scena w naszym programie Scratch ma rozmiary dwieście, znaczy czterysta osiemdziesiąt jednostek na trzysta sześćdziesiąt. Już Wam pokażę, skąd to się bierze. Zobaczcie. O, najdalej wysunięty punkt to jest dwieście czterdzieści na x-ach i na y-ach zero. Punkt w prawą stronę, w lewą jest minus dwieście czterdzieści, czyli razem łącznie daje nam to czterysta osiemdziesiąt jednostek. Jeżeli chodzi o oś Y, to najwyżej wysunięty punkt ma sto osiemdziesiąt na osi Y i minus sto osiemdziesiąt na dole, czyli łącznie mamy trzysta sześćdziesiąt jednostek. I teraz tak, jeżeli na przykład kotek znajduje się, w tym momencie znajduje się w punkcie zero, zero, ale mógłby się znajdować tutaj na przecięciu tych dwóch linii, to odczytujemy te współrzędne tak, że najpierw odczytuje się je z osi X, łatwo zapamiętać, bo to jest kolejność alfabetyczna, a później z osi Y. Inaczej oś X nazywamy również osią odciętych, a oś Y nazywamy osią rzędnych. I teraz też można sobie łatwo zapamiętać, bo e, O występuje przed R, czyli również w kolejności alfabetycznej. Oś X jest osią odciętych, bo X jest pierwszy w alfabecie, odciętych też jest pierwszy w alfabecie niż rzędnych. Oś Y, no to mamy Y jest później w alfabecie i rzędnych przez R Z, czyli R, też jest później w alfabecie, czyli oś odciętych i oś rzędnych. To już tak na przyszłość, pewnie w szkole podstawowej tego nie będziecie używać, ale może warto zapamiętać. I teraz tak, zawsze na początku wskazujemy, tak jak mówię, współrzędnę x-ową, a później współrzędną y-ową. Czyli gdybym tutaj ustawiła w tym miejscu kotka, to byłby on w punkcie dwieście, sto. Dlatego, że najpierw podaję x, a później podaję y. Czyli były to, były, byłyby to współrzędne dwieście, sto. Gdybym go ustawiła na przykład tu, byłoby to minus dwieście, minus sto. I teraz zobaczmy, jak łatwo, <laughs> to akurat nie to, jak łatwo e, sprawdzić to e, w Scratchu. Zobaczcie, tu mam x, współrzędną x, a tu mam współrzędną y. Chcąc go ustawić w środku, no pewnie mi się tak nie uda idealnie. O, widzicie, już jestem blisko, piętnaście minus trzydzieści siedem, czyli muszę dać troszkę wyżej i troszkę jeszcze bardziej w lewo. Ciągle mi się nie udaje, troszkę wyżej, troszkę wyżej. O, na X już jestem, ale nie, o, prawie idealnie. Ale tu mamy taki bloczek. Zobaczcie, idź do. Mogę wykorzystać go w ten sposób, że sobie wpiszę zero, kliknę w ten bloczek i myszka znajduje się już w punkcie zero, zero. Mogę na e, X-ach dać dwieście, a na Y-ach dać sto. Klikam w bloczek i znajduję się w punkcie dwieście, sto. Jeżeli chcę mm, zmienić na przykład y, położenie myszy i odczytać jej to położenie, to znaczy odczytać mogę tu, ale żeby ta myszka y, wykonała polecenie, żeby poszła w, do, do tych współrzędnych, one się automatycznie wyświetlają wtedy tutaj. Widzicie, są takie same, pięćdziesiąt siedem i minus sto dwadzieścia sześć. Jeżeli zmienię położenie, to już automatycznie zmienia mi się to tutaj w tych bloczkach. Dlatego ustalając warunki początkowe, możemy popatrzeć mniej więcej na odległość między kotkiem a, a myszką, ustawić i tak zapamiętane, i, i tak ustawione odległości po prostu zapamiętać, czyli myszka niech idzie do trzydzieści cztery minus sto trzydzieści dziewięć, takich współrzędnych, a kotek, kotka to za chwileczkę ustawimy. I co jeszcze? I ustawimy kierunek E, jeszcze ustawimy jej kierunek, żeby była obrócona w stronę kotka. Ustaw kierunek na lewo. Dobra, teraz napiszemy skrypt dla kotka. Kiedy kliknięto zieloną flagę, idź do, tym razem sobie wpiszemy współrzędne, idź do minus dwieście zero, minus dwieście zero, ustaw kierunek w prawo, można zawsze sprawdzić tutaj, gdzie jest kierunek ustawiony. Następnie, podobnie jak z myszką, zawsze ustaw w stronę myszki, ustaw w kierunku duszka myszka, tylko nie wskaźnik myszy, tylko myszki. Jeżeli uda się tę myszkę złapać, czyli jeżeli, tutaj dodajemy warunek, jeżeli nasz kotek dotknie nie wskaźnika myszy, tylko myszki, niech powie przez dwie sekundy złapałem myszkę, złapałem myszkę, wtedy zatrzymuję wszystko, zatrzymaj, zatrzymaj wszystko. I chcemy, żeby kotek troszkę wolniej chodził niż myszka, bo na razie nie chcemy, żeby tak szybko wygrał, czyli myszka chodziła z prędkością dwóch kroków, no to kotek niech chodzi z prędkością jednego kroku. Mm, dobra, zobaczmy, czy nam coś z tego wyszło. No prawie dobrze, tylko wiecie, co mi się jeszcze nie podoba? Nie podoba mi się to, że kotek, o ile myszka może sobie chodzić i obracać się wokół, o tyle kotek chciałabym, żeby się poruszał tylko w prawo-lewo. Czyli Hmm. Ustaw styl obrotu. Prawo, lewo. Ok. Ok. Program działa. Możecie się jeszcze dodatkowo y, pobawić, moi drodzy, na przykład kostiumami. To już było też przy okazji chyba y, jakiejś wcześniejszej lekcji, bo ten duszek, kotek, ma na przykład takie kostiumy, zobaczcie, że przebiera nóżkami. Można mu dodać dodatkowy skrypt, e, dzięki któremu będzie zmieniał kostium i będzie wyglądał e, tak, jakby chodził. To życzę Wam miłej i owocnej pracy e, i do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie.